Samotność. Samotność jest cudowna i piękna swoją prostotą. Jest czernią albo bielą, zimnem albo ciepłem, życiem albo śmiercią. Przyciąga i kusi bezmiarem przestrzeni i swobody. Śpiewa w poduszkę albo milczy skruszona w mrocznym lesie. Ocieka deszczem, bo tak. Albo wzrusza się łezką w oku nad losem kota.
W samotności trudno albo wcale dokonywać wyborów. Dlatego wspieramy się gestami jak skrót myślowy albo przysłowie ludowe, albo po prostu z wygody, lenistwa i, i przyzwyczajenia. Samotność jest jednym wielkim uzależnieniem od tak i od nie. Kiedy stoisz sam na skrzyżowaniu, a dróg jest wiele, zakładając, że widzisz te drogi, co robisz? Działasz logicznie i świadomie, dokonując głębokiej analizy kwantowo-spektralnej, a może zdajesz się na entliczek pętliczek, albo na pojedynczą chmurkę nad drogą, coś tam przypominającą. Technologia gestu mówi: owszem, to ty robisz krok, ale wyborem, który dokonujesz, jest jedynie siła i energia, którą musisz przyłożyć, żeby się potoczyło i żeby ruszyć się z miejsca. To jednocześnie przypadek. Myl się, cierp, za nic nie odpowiadaj, wzruszaj się, kop leżącego, pomagaj, nicuj uczucia, zmieniaj postanowienia, kochaj lub nienawidź, gdyż to są tylko możliwości.
W samotności zatem nie ma złych czy dobrych czynów, bo przecież są to tylko gesty, nijakie i miałkie. Czasami wzniosłe, wielkością urojoną. Czyny można zmierzyć tylko wobec czegoś, kogoś i w kontekście. Zawsze możesz powiedzieć albo nawet zaprzeczyć, jak chcesz. Mogłem postąpić inaczej, ale trudno. Zrobiłem albo zrobiło się właśnie to i już. Samotność na pierwszej lekcji uczy od zaraz jednego i podstawowego gestu. Uczy też zaciskania i zamykania ust i serc. Samotność jest kamieniem, o który można się potknąć i narazić na kontuzję, którym można rzucać, ale dużo do cholery wytrzyma i nabija bolesne guzy. Najchętniej skrywa się pomiędzy otoczakami i polnymi kamieniami. Tak dla idei kontaktu z przyrodą. Jeśli uda się komuś go odnaleźć wśród innych twardzieli, a ręka mocarza drży i udobruchać czułością, to i tak swoim topornym ciężarem, prostackim kształtem zaciśniętej pięści, wypełniony pychą do dna, jest dumny, jedyny, trwa sam. Nie słyszy pukania, niemych już uczuć, ciszy nadziei i milczenia miłości. Czasami tylko się toczy, rozgniatając po drodze robaczki. Ups!
Samotność jest czysta, nieludzka. Ona też przeminie, rozpłynie się i niczym niezmącony spokój błękitnego portalu piaskownicy spojrzy łagodnym okiem i z dobrocią przyjmie nasze muzyki, słowa, twoje wiersze. Nie, samotność nie ominie ciebie. Taka jest obojętność, praca.